Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, dzisiaj mówimy sobie kolejne zadanie. Tym razem mamy zadanie tutaj następujące, jest to wyzwanie Storm, etap drugi, wznieś się nad kurzące kominy w burzy jako Storm. Już wam pokazuję, jak zrobić to zadanie, wy jednak pamiętajcie o subiku, łapeczce w górze, bo chciałbym, żeby mój kanał dalej się mógł rozwijać, także dzięki za wszystkie suby, a dodatkowo jeśli chcecie mnie wesprzeć, to użyjcie kodzik SayKamstar w sklepie Fortnite w zamian za nakaz pomoc w questach, dzięki. Dobra, co musimy zrobić? Musimy iść sobie na kurzące kominy, które znajdują się tutaj. No i jak wiecie, te kominy wybijają nas do góry. I teraz musimy pierwsze co? Mieć strój Storm, czyli musimy mieć ten biały strój, dla którego robimy questy i musimy sobie po prostu tutaj podejść. Drugi tak jakby warunek to jest, że musi być burza. Burza to jest po prostu ta fioletowa strefa, także jak macie fioletową strefę na kominach, tak jak ja teraz, właśnie tutaj widzicie, pada deszcz, jest właśnie ta fioletowa burza, burza i tutaj właśnie, że strefa jest tu, tu jest burza, no dopiero teraz wbijamy sobie do środka i po prostu się unosimy. I w tym momencie, jak widzicie, że się uniosłem, zadanie jest zrobione. I tak naprawdę to jest tyle. Zadanie, oj nie to. E, zadanie jest naprawdę, o proszę, zaliczone. Zadanie jest naprawdę mega proste, dlatego że wystarczy właśnie poczekać na strefę, czyli na burzę, aż właśnie e, będzie tutaj za tymi kominami, czyli żeby zrobić zadanie, burza musi być już tutaj. E, fioletowe po prostu muszą być te kominy i w tym momencie, jeśli mamy strój Storm plus właśnie e, jest burza, to zadanie nam automatycznie się zaliczy na samo wybicie. Także jak widzicie, zadanie jest proste, dajcie znać, czy wam się udało. Mam nadzieję, że wam dobrze to wytłumaczyłem, e, bo może nie każdy właśnie ogarnia, o co chodzi z tą burzą, o co właśnie chodzi generalnie z tym zadaniem do końca. Także mam nadzieję, że rozwiałem wszystkie wątpliwości, dajcie właśnie znać, czy wam się przydał. No i ja myślę, że nie ma co przedłużać. Dziękuję wszystkim za uwagę, to było na tyle, do następnego, trzymajcie się, cześć!